Choć w tym roku tu w przedszkolu na żywo się nie spotkamy, to na występ wyjątkowy przed ekrany zapraszamy.
Gdy babcia i dziadek idą na spacer, nie idą sami. Bardzo się cieszą, że mogą w parku wędrować z nami. Są uśmiechnięci i czasu mają zawsze tak wiele, jakby w tygodniu codziennie były same niedziele. Babciu, dziadku, poczekajcie, zaraz przybiegniemy. Na ławeczce pod kasztanem razem usiądziemy. Opowiecie, co tam słychać na szerokim świecie. Jak zrozumieć trudne sprawy, wy najlepiej wiecie. Gdy babcia i dziadek są zawsze blisko, tak nas kochają, że wszystkie siły i czas swój cały nam poświęcają. A kiedy mamy jakieś kłopoty albo zmartwienia, możemy zawsze liczyć na pomoc i pocieszenia. Babciu, dziadku, poczekajcie, zaraz przybiegniemy. Na ławeczce pod kasztanem razem usiądziemy. Opowiecie, co tam słychać na szerokim świecie. Jak zrozumieć trudne sprawy, wy najlepiej wiecie.
Nasze oczy lubią patrzeć, jak babunia tworzy cuda, to z niczego tak po prostu, no i wszystko jej się uda. Brzuszek, ach, to prosta sprawa, zawsze bywa najedzonym, gdy pyszności z babci kuchni zachęcają z każdej strony.
Buzie aż się same śmieją, gdy przysmaki zajadamy, które robi nam babunia, bo są lepsze niż u mamy. Cóż mam życzyć, babciu droga, to co serce czuje, a więc zdrowia pomyślności dzisiaj ci wiosnuje.
Bo kochają was tak mocno, jak są do ciepłej Afryki. Wasze wnuki przedszkolaki, bardzo zdolne małe smyki. Gdzie codziennie jest słodko, gdzie dom pachnie szarlotką, gdzie herbatka na stole wciąż czeka. Gdzie pyszności bez liku, gdzie zaprawy w słoiku, gdzie miejsce co dzieci urzeka. To domek babci, babci kochanej i na dokładkę dziadka dostaniesz. To domek babci, babci kochanej i na dokładkę dziadka dostaniesz. Gdzie zabawa wesoła, gdzie przemiłe są słowa, gdzie wspomnienia o całej rodzinie. Gdzie do serca przytula, gdzie do snu cię utula, gdzie to miejsce, to miejsce jedyne. To domek babci, babci kochanej i na dokładkę dziadka dostaniesz. To domek babci, babci kochanej i na dokładkę dziadka dostaniesz. To domek babci, babci kochanej i na dokładkę dziadka dostaniesz. To domek babci, babci kochanej i na dokładkę dziadka dostaniesz.
Dzisiaj dzień jest nadzwyczajny, dzisiaj dziadek mój świętuje, wnuczka biegnie z życzeniami, dziadka w czoło wycałuje.
A nasze uszy lubią słuchać, kiedy dziadek opowiada i jesteśmy w mig gotowi, jak w fotelu sobie siada.
Nos, nosek mamy wyczulony, no i już z daleka czuje, kiedy dziadzio coś wymyśla i przygody nam szykuje.
A na plecach to mój dziadek, który robi śmieszne masaże. Wtedy zawsze jest wesoło, lepsze to od gimnastyki.
Moje ręce oczywiście chętnie dziadków przytulają, no bo przecież wszystkie wnuki bardzo mocno ich kochają. Dzieci mają różnych dziadków z dzióbkiem i z wąsami. Są wysocy i są łysi, łysi z czuprynami. A mój dziadek chociaż wygląd ma całkiem zwyczajny, zawsze oczy ma wesołe i uśmiech figlarny. Mój wesoły dziadek wciąż świeci przykładem, że należy smutki zamknąć na dwie kłódki. Mój wesoły dziadek wciąż świeci przykładem, że należy smutki zamknąć na dwie kłódki. Z moim dziadkiem nie mam zmartwień, często się uśmiecham. Mogę wam powiedzieć szczerze, z dziadkiem nie mam pecha. On ma bardzo dobry sposób na wszystkie smuteczki. Ciasto z kremem i herbatka i ze mną wycieczki. Mój wesoły dziadek wciąż świeci przykładem, że należy smutki zamknąć na dwie kłódki. Mój wesoły dziadek wciąż świeci przykładem, że należy smutki zamknąć na dwie kłódki.
Za to, że na każdym kroku tak po prostu z nami są, babciu droga, dziadku miły, życie w zdrowiu latek sto.
No a moje małe nóżki dzisiaj do powędrują. Każdy chłopiec i dziewczynka dziś na pewno podziękuję za obiadki, za spacery, za przepiękne opowieści. Miłość wielką jak ocean, która w rękach się nie mieści.
Moja babcia jest kochana, czeka na mnie już od rana. Pyszną kanapkę mi zrobi, ulepi
Pierogi, z dziadkiem nie można się nudzić, przy dziadku nie trzeba marudzić. Bawimy się razem w podchody i dziadek czuje się młody. Babciu, dziadku, w dniu twego święta każdy wnuczek o was pamięta. Uściski przyniosę dla dziadka, dla babci pięknego kwiatka. Babcia mnie odżywia zdrowo, jest soczek, marchewka i owoc. U babci zdrowie się liczy, ostrzega mnie, nie jedz słodyczy. Z dziadkiem lubię majsterkować, czasem w piwnicy się schować. Dziadek jest fanem zwierzaków, zrobimy więc parnik dla ptaków. Babciu, dziadku, w dniu twego święta każdy wnuczek o was pamięta. Uściski przyniosę dla dziadka, dla babci pięknego kwiatka. Babciu, dziadku, w dniu twego święta każdy wnuczek o was pamięta. Uściski przyniosę dla dziadka, dla babci pięknego kwiatka. Babciu, dziadku, w dniu twego święta każdy wnuczek o was pamięta. Uściski przyniosę dla dziadka, dla babci pięknego kwiatka. Babciu, dziadku, w dniu twego święta każdy wnuczek o was pamięta. Uściski przyniosę dla dziadka, dla babci pięknego kwiatka. Babciu, dziadku, w dniu twego święta każdy wnuczek o was pamięta. Uściski przyniosę dla dziadka, dla babci pięknego kwiatka.
Babciu, dziadku, coś wam dam, tylko jedno serce mam, a w tym sercu same róże, żyjcie więc nam jak najdłużej.
Wspaniały dar mi zesłał Pan, najlepszych dziadków w świecie mam i kocham ich serduszkiem swoim małym. Wspaniałą babcią jesteś ty, pocieszasz mnie, ocierasz łzy i za to cię tak kocham, babciu miła. Babciu miła, babciu miła, babciu miła, babciu miła. Z dziadkami piękny jest ten świat, więc życzmy im tak wielu lat. Niech zdrowi i szczęśliwi długo żyją. Wspaniałym dziadkiem jesteś ty, wciąż wspierasz mnie, pomagasz, gdy nie mają siły iść już moje nogi. Dziadku drogi, dziadku drogi, dziadku drogi, dziadku drogi.
Wszystkiego najlepszego, kochana babciu, kochany dziadku!
Babciu droga, babciu miła, co ci twoje wnuczek powie? Niech ci Pan Bóg mnoży siły, niech ci dobre daje zdrowie. Dziadku miły, dobrotliwy, bądź wesoły i szczęśliwy. Niech ci wszystko dobrze służy, żyj spokojnie i bez burzy.
Babciu, dziadku, na pewno to wiecie, kochamy was najbardziej na świecie. Z wami nie jest straszny świat, żyjcie w zdrowiu nam sto lat.